Maria, mi strzeliło.
Mariusz, stęskniłeś się trochę za siatkówką, czy jednak jeszcze byś troszeczkę poodpoczywał? Chociaż w twoim przypadku to chyba nie był też odpoczynek, bo, bo się rehabilitowałeś też przez ten okres wolny.
Jak e, przed każdym sezonem powiem, że <laughs> tego wolnego było za mało, no, ale myślę, że każdy z nas już e, był myślami e, jakiś czas temu przy, przy tym pierwszym treningu, e, przy tym, co mamy zrobić w tym sezonie, także e, myślę, że cieszymy się, że już, że już wróciliśmy, ja również.
A jak się czujesz fizycznie? Wszystko już w porządku z tym twoim barkiem, czy jeszcze, jeszcze potrzebujesz czasu, żeby być w pełni?
E, Tak, jest wszystko w miarę opanowane, pod kontrolą. Był czas dosyć długi na to, żeby, żeby zająć się tą moją dolegliwością. Oczywiście w sezonie gdzieś tam były próby delikatnej rehabilitacji, aczkolwiek nie było na to czasu. Jedyne gdzieś tam do jakiejś takiej delikatnej formy używalności człowiek doszedł, ale przy obciążeniach końcówki sezonu niestety ten bark nie należał do, do, do pierwszej jakości. Między sezonami było dosyć długo, dużo czasu i, i, i wykonałem tą rehabilitację należycie. Teraz tylko trzeba <laughs> poczekać na efekty.
No, masz nowego rywala, jeśli chodzi o prawy atak tutaj w, w drużynie.
Ja bym tak nie określał rywala, raczej e, jako osobę, która e, będzie częścią drużyny. Sezon jest długi, jak każdy zawsze e, niesie za sobą wiele wyzwań, wiele, wiele celów, które mamy osiągnąć, więc myślę, że każdy w drużynie e, jest bardzo ważną e, jednostką, e, która tworzy wielką całość i, e, i razem stworzymy parę, która będzie decydowała też, mam nadzieję, o jakości tej drużyny, bo pamiętajmy, no spotykamy się teraz przed sezonem w okrojonym składzie, ale jak już wrócimy wszyscy, to na pewno ta jakość, na pewno ta jakość będzie zupełnie inna niż, niż z tych pierwszych <laughs> dni treningowych nowego sezonu.
Zmieniła się troszeczkę tutaj hala i szatnia. Jak, jak te zmiany e, postrzegasz? Podoba się?
Powiem szczerze, że <laughs> ciekawy kolor. Na pewno do, do hali będziemy musieli się przyzwyczaić. Nawierzchnia wiadomą sprawą była, że, że, że będzie wymieniana, aczkolwiek szatnia, szatnia nie. Jest całkiem przyjemne nasze lokum i myślę, że, że każdy z nas będzie miło i chętnie przychodził do tej szatni i, i przebierał się przed ciężkim, każdym ciężkim treningiem.
Nowy sezon, nowe cele, czyli P G E Skra musi udowodnić, że jest wśród tych najlepszych drużyn. No, po tym ostatnim sezonie, no, o którym już trzeba chyba zapomnieć i, i, i skupić się na nowym rozdziale.
Ja bym powiedział, że my udowadniać nic nie musimy, e, raczej chcemy i to jest, to jest ta różnica, bo e, jak będziemy podchodzić do tego, że musimy coś zrobić, to, to raczej jest zawsze odwrotny skutek, a, a myślę, że każdy chce tutaj wygrywać każdy mecz, każde spotkanie, a cele <laughs> pozostają niezmienne od, od czasu, kiedy tu jestem, więc, e, więc nic nowego <laughs> na, na nasze barki nie spadnie, a, a przede wszystkim trzeba będzie e, mieć ogromną, wielką chęć e, i motywację do każdego spotkania.
Dziękuję bardzo.